Czy kiedykolwiek czułeś się zupełnie niewidzialny dla kobiety, choć siedziałeś naprzeciwko niej, patrzyłeś jej w oczy, rozmawiałeś, starałeś się i mimo to było tak, jakby twoja obecność nie miała żadnego znaczenia? Jakbyś był duchem, który mówi, ale nikt go nie słyszy. Jakbyś był obserwatorem własnej porażki, nie mogąc nic zrobić, żeby odwrócić bieg zdarzeń. To, co cię nieświadomie rani, zawsze powróci, aż stanie się świadome, powiedział Jung. I właśnie dlatego ten moment, w którym czujesz się niewidzialny, jest czymś więcej niż tylko chwilą odrzucenia. To otwarte drzwi do głębokiego męskiego zranienia. Zranienia, które wielu z nas nosi od lat, nieświadomie próbując je uleczyć miłością kobiety. Ale prawda jest brutalna, kobieta nie może uleczyć twojej rany. Co więcej, dopóki próbujesz znaleźć uzdrowienie w jej oczach, jej dotyku, jej aprobacie, stajesz się dla niej niewidzialny. Wyobraź sobie Marka, 40-latek rozwiedziony. Dzieci widuje co drugi weekend. Na Tinderze rozmawia z Magdą. Inteligentna, atrakcyjna, dobrze się im pisze, umawiają się. Kawiarnia w centrum Warszawy. Markowi zależy, więc jest punktualny. Nowa koszula, dobry zapach. Uśmiecha się, mówi o podróżach, pracy, książkach. Chce zrobić wrażenie, ale coś w niej jest chłodnego. Odpowiada, śmieje się, ale w oczach Marka nie ma tego błysku. Po godzinie spotkanie dobiega końca. Ona mówi, fajnie było, odezwiemy się. Ale nigdy nie odzywa się już pierwsza. Marek czeka, pisze dwa razy. Hej, miło było, może powtórzymy? Ona odpowiada krótko, neutralnie. Trzeci raz już nie pisze. Czuje, że to nie ma sensu i nie rozumie, co zrobił źle. Nie zrobił nic złego. I to właśnie jest problem. Kobieta nie szuka w mężczyźnie bycia miłym czy poprawnym. Kobieta podświadomie reaguje na coś znacznie głębszego, na jakość jego obecności. Na to, czy on posiada siebie, czy tylko próbuje zdobyć ją. Czy jego słowa płyną z ciszy wewnętrznej, czy z potrzeby akceptacji. Czy potrafi być bez lęku, bez wysiłku, bez gry. To, co czyni mężczyznę magnetycznym, to nie wygląd, nie pieniądze, nie gadka. To jego wewnętrzna grawitacja. To, że on nie chce, tylko jest. Jest sobą, całkowicie, bez napięcia. I właśnie ta jedna cecha, emocjonalna autonomia, sprawia, że kobieta nie może odwrócić wzroku. Ale większość mężczyzn nie ma tej cechy, bo nikt nas jej nie nauczył. Zostaliśmy wychowani, by być grzeczni, żeby nie sprawiać problemów, żeby zasłużyć.
Od dziecka szukaliśmy potwierdzenia u matek, nauczycielek, koleżanek. Czy jestem wystarczająco dobry? Czy mnie zauważysz, jeśli zrobię wszystko dobrze? Ten program nosimy w sobie do dziś. I właśnie dlatego, kiedy spotykamy kobietę, która nam się podoba, wchodzimy w tryb zdobywcy, ale nie zdobywcy, który zna swoją wartość. Zdobywcy desperata, mężczyzny, który ma pustkę i szuka, żeby ona ją zapełniła. I to właśnie ten zapach potrzeby, który z nas emanuje, sprawia, że ona traci zainteresowanie, bo potrzeba to zapach słabości. Kobieta nie ufa słabości. Nawet jeśli mówi, że szuka wrażliwego mężczyzny, takiego, który rozumie, słucha, jest empatyczny, to nie znaczy, że pociąga ją mężczyzna zależny. Wręcz przeciwnie. Kobieca psychika testuje, sprawdza, naciska. I jeśli wyczuje brak rdzenia, odchodzi. A ty zostajesz sam, pytając, co zrobiłem źle? Zrobiłeś jedno, oddałeś swoją moc. Nieświadomie, w dobrych intencjach, ale jednak. Zamiast być, chciałeś coś dostać. Zamiast emanować spokojem, próbowałeś kontrolować wynik. Zamiast milczeć, kiedy ona odchodziła, pisałeś więcej. I każdy twój gest, każde słowo, każda wiadomość były jak sygnał. Zobacz mnie, proszę, potwierdź, że mam wartość. A to zabija pożądanie. Kobieta nie pożąda mężczyzny, który jej potrzebuje. Pożąda mężczyzny, którego nie może mieć, bo on nie potrzebuje, bo on jest pełny, cichy, stabilny, emocjonalnie suwerenny. I właśnie tego pragniesz w głębi siebie. Przestać być chłopcem czekającym na uwagę. Stać się mężczyzną, który już nie musi, którego obecność mówi wszystko, którego spojrzenie jest jak lustro, odbija prawdę, ale nie błaga o nic. To się zaczyna w tobie. Nie zmienisz kobiet, nie zmienisz ich reakcji, ale możesz zmienić siebie. Możesz nauczyć się tej jednej cechy, która zmienia wszystko. Bycia właścicielem własnego serca. Tylko wtedy ona zacznie czuć do ciebie coś więcej niż sympatię. Pojawi się to, czego nie da się udawać. Pociąg, magnetyzm, tajemnica, rzadkość. Bo to, co rzadkie, przyciąga. I teraz pytanie do ciebie. Czy masz dość bycia niewidzialnym? Czy masz odwagę spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć: koniec, już nie będę błagał. Od dziś wybieram siebie? Jeśli tak, to jesteś gotowy na kolejny krok. Kliknij lubię to i zasubskrybuj kanał. W kolejnej części pokażę Ci, co naprawdę dzieje się w umyśle kobiety, kiedy przestajesz zabiegać i zaczynasz być. To, co wydarzyło się podczas tej rozmowy Marka z Magdą, nie było przypadkiem.
To nie był tylko brak chemii, to była dynamika energetyczna, nieświadoma wymiana sygnałów, impulsów i intencji, których żadne z nich nie wyraziło wprost, ale oboje odebrali je z pełną mocą. W psychologii Junga istnieje pojęcie cienia, tych części naszej osobowości, które wypieramy, bo nie pasują do obrazu dobrego człowieka. Dla wielu mężczyzn cieniem jest pragnienie dominacji, niezależności, emocjonalnej obojętności, a nawet agresji. To wszystko, co kultura mówi nam, że powinniśmy stłumić, żeby być dobrymi facetami. Ale kobieca podświadomość nie reaguje na dobrego chłopca, reaguje na pełnego mężczyznę, tego, który zintegrował swój cień, który nie udaje, że nie ma gniewu, ale panuje nad nim, który nie potrzebuje niczego od kobiety, ale wybiera ją świadomie, bez lęku i bez zależności. To jest właśnie emocjonalna suwerenność. Ta jedna cecha, o której mówiliśmy wcześniej. Dlaczego więc większość mężczyzn jej nie ma? Bo są uzależnieni. Nie od kobiety, ale od reakcji, którą daje. Od emocji, które pojawiają się, gdy ona się uśmiecha, pisze, dotyka, patrzy z podziwem. Joe Dispenza nazywa to uzależnieniem od emocjonalnej przeszłości. Twój układ nerwowy szuka znanego bodźca. Kiedy go nie dostajesz, zaczynasz cierpieć jak narkoman na głodzie. I wtedy popełniasz błąd, szukasz szybkiego zaspokojenia, piszesz, sprawdzasz, analizujesz, próbujesz naprawić sytuację. Ale każda taka akcja to sygnał dla kobiety. On nie posiada siebie. On potrzebuje mnie, żebym mu powiedziała, kim jest. A kobieta nie chce być twoim lustrem, chce być odbiorcą twojej mocy, nie źródłem twojej tożsamości. Jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego nie działa, to najpierw musisz przyznać, że nie działa. Spójrz na swoje przeszłe relacje. Ile razy starałeś się być miły, szczery, dostępny? Ile razy dawałeś z siebie wszystko, a dostawałeś ciszę albo, co gorsze, pobłażliwą uwagę. Właśnie wtedy twoje zachowanie stawało się energetycznie żeńskie. Nie płeć, energia. Odbierasz, czekasz, reagujesz, nie prowadzisz. A mężczyzna, który nie prowadzi, traci szacunek kobiety. W jungistycznym ujęciu kobieta wchodzi w kontakt ze swoją animą, żeńską częścią duszy. Mężczyzna z animusem, czyli pierwiastkiem męskim. Problem w tym, że współczesny mężczyzna oddaje swojego animusa na rzecz kobiecego uznania. I wtedy dzieje się coś bardzo subtelnego, ale niszczącego.
Kobieta zaczyna czuć się, jakby była mężczyzną w relacji, jakby to ona miała prowadzić, decydować, kierować. To zabija pożądanie, bo w kobiecej psychice istnieje zakodowane głęboko archetypiczne pragnienie być prowadzoną przez silną obecność, nie przez dominację, nie przez agresję, przez obecność, czyli przez mężczyznę, który wie, kim jest i nie potrzebuje potwierdzenia. On nie patrzy na nią, by dostać aprobatę. On patrzy przez nią, bo widzi dalej, widzi siebie. To właśnie jakość męskiej obecności jest tym, co najbardziej przyciąga kobietę. Ona może nie potrafić tego nazwać, ale to czuje. Czuje, że ten mężczyzna jest gdzieś indziej, nie przy niej błagający o uwagę, ale w sobie, w centrum, stabilny jak góra. I właśnie dlatego ona zaczyna się przyciągać, bo coś w niej szepcze: to jest bezpieczne, to jest silne, to mnie przekracza. Ale jeśli twoja obecność jest oparta na lęku, niedoborze, potrzebie aprobaty, ona to czuje i nie potrafi ci zaufać. Mówimy tutaj o zaufaniu energetycznym, nielogicznym. Kobieta nie analizuje jak mężczyzna. Nie zastanawia się, czy on ma pracę, czy jest miły, czy ładnie się ubrał. To wszystko schodzi na drugi plan, jeśli twoja energia mówi: potrzebuję cię, żeby poczuć się wartościowy. Wtedy, choćbyś miał status, wygląd i elokwencję, coś w niej zamyka się. Właśnie dlatego wielu mężczyzn wszystko robi dobrze i przegrywa. Bo grają cudzy scenariusz. Nie są autorami własnej obecności. A ty? Kim jesteś, kiedy nikt cię nie chwali? Czy potrafisz siedzieć sam w ciszy i czuć się pełny? Czy potrafisz spojrzeć na kobietę i nie chcieć nic, tylko widzieć, obserwować, prowadzić rozmowę, ale bez napięcia, być obecnym, ale nie wciągniętym? To jest właśnie energia króla, archetyp mężczyzny, który nie potrzebuje niczego, bo już jest wszystkim, czym musi być. To nie ego, to nie gra, to cisza, spokój, wewnętrzna grawitacja. W tej części odkrywasz, dlaczego to nie działało. W następnej pokażę ci, jak odwrócić grę. Jak z człowieka, który szuka, stać się tym, którego się szuka. Wyobraź sobie moment, w którym wszystko się odwraca. Nie dlatego, że nauczyłeś się nowych trików, nie dlatego, że zacząłeś mówić innym głosem, ubierać się inaczej, używać wyuczonych zdań, ale dlatego, że coś w tobie zamilkło. Coś, co zawsze wcześniej mówiło: mam nadzieję, że mnie wybierze. Może tym razem się uda. Muszę się postarać.
To coś przestało istnieć. I nagle stajesz się wolny, nie tylko od kobiet, od siebie sprzed transformacji. To jest moment rewersu. Przejścia z człowieka, który zabiega, do człowieka, który promieniuje. Z mężczyzny zależnego emocjonalnie do mężczyzny zakorzenionego w sobie. I to widać, to czuć, to przyciąga. Bo kobieta nie może nie zareagować na mężczyznę, który nie szuka potwierdzenia. Zaczynasz zmieniać pole. Dosłownie. Twoje pole elektromagnetyczne, o którym mówi Dispenza, zaczyna nadawać inną częstotliwość. Przestajesz emitować brak, a zaczynasz nadawać sygnał pełni. To nie jest coś, co robisz. To coś, czym się stajesz. I wtedy ona czuje, że coś się zmieniło, nie w twoich słowach, nie w twoim zachowaniu, w twojej jakości energetycznej. Zobaczmy to na przykładzie. Marek, ten sam, którego poznaliśmy wcześniej, przechodzi transformację. Przestaje pisać do kobiet, które nie odpowiadają. Nie dlatego, że się obraził, ale dlatego, że zrozumiał. Przestaje szukać relacji, zaczyna medytować, ćwiczyć ciało, ogranicza media społecznościowe, wraca do hobby, które porzucił, gitara, jazda na rowerze, las. I zaczyna obserwować, jak w nim samym rośnie obecność. Pewnego dnia spotyka w sklepie kobietę. Przypadkowa rozmowa przy półce. Nie flirtuje, nie stara się, jest. Mówi wolniej, słucha uważniej. Jest spokojny. Patrzy jej w oczy, ale bez napięcia. Ona to czuje. Pyta, czy mogą się spotkać jeszcze raz. To ona proponuje. Dlaczego? Bo Marek przestał nadawać sygnał „potrzebuję cię” i zaczął nadawać sygnał „wiem, kim jestem”. A ten sygnał jest jak magnes, bo takich mężczyzn jest bardzo niewielu, rzadkość przyciąga. W innej sytuacji Bartek, 33 lata, wcześniej całkowicie uzależniony od reakcji kobiet. Pisał wiadomości, sprawdzał, czy widziała, analizował przecinki w zdaniach. Po transformacji zostawia telefon. Nie od razu, ale krok po kroku odzyskuje przestrzeń. Na spotkaniach z kobietami nie mówi już o sobie za dużo. Pozwala ciszy mówić. Nie boi się jej. Wie, że jego wartość nie leży w tym, co pokaże, tylko w tym, kim jest, kiedy nic nie pokazuje. Efekt? Kobiety zaczynają inwestować więcej. Dzwonią, pytają, zastanawiają się. Chcą wiedzieć więcej. Dlaczego? Bo czują, że nie mają dostępu do wszystkiego, że muszą zainwestować, żeby odkryć, kim on naprawdę jest. To właśnie rewers.
Przejście z pozycji reaktywnej do pozycji magnetycznej. Ale uwaga, to nie gra. Nie udawaj, że jesteś obojętny, jeśli w środku gotujesz się z niepokoju. Kobiety to wyczuwają w sekundę. Jeśli nie zintegrowałeś lęku przed odrzuceniem, on i tak będzie wyciekał. Będziesz mówił, nie zależy mi, ale twoje ciało, twoje oczy, twoje mikrosygnały będą krzyczeć. Zależy mi bardziej, niż potrafię znieść. Dlatego transformacja zaczyna się od środka. Zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie pytanie. Czy potrafię być w obecności kobiety, która mi się podoba i nie robić nic, żeby ją zdobyć? Czy potrafię pozwolić jej odejść i nie tracić siebie? Czy potrafię nie pisać, kiedy czuję impuls? Czy potrafię wytrzymać ciszę? Czy potrafię być pusty, ale nie potrzebujący? To właśnie jest siła. I to właśnie przyciąga najbardziej. Bo kobieta szuka kogoś, kto jest większy od jej własnych emocji, kogoś, kto nie da się wciągnąć w jej testy. Nie będzie walczył, tłumaczył się, udowadniał. Ktoś, kto zna swoją wartość i nie potrzebuje od niej jej potwierdzenia. Ten mężczyzna nie jest zewnętrzny, on jest w tobie. Nie musisz go budować, musisz go odkryć. To wymaga ciszy, prawdy, konfrontacji z samym sobą. Ale kiedy już go poczujesz, nigdy więcej nie wrócisz do bycia tym, który błaga, bo zrozumiesz, że to ty jesteś nagrodą. A kiedy to zrozumiesz, ona to poczuje i świat się odwróci. Wchodzisz do pokoju, nie musisz nic mówić, nie musisz zwracać na siebie uwagi. Twoja obecność działa. Kobieta czuje, że wszedł ktoś inny. Niezwykły facet, który chce się przypodobać. Nie chłopiec szukający aprobaty. Wszedł ktoś, kto nie gra w tę grę, bo on jest grą. On stał się tablicą, na której inne próbują się zapisać. To nie arogancja, to nie teatr, to stan bycia. Taki mężczyzna ma wszystko, zanim coś dostanie. Jego cisza mówi więcej niż tysiące słów. Jego spojrzenie nie błaga. Jego energia mówi: wiem, kim jestem i nie oddam tej wiedzy za chwilowy dotyk, za krótką uwagę, za ułudę więzi. To właśnie jest suwerenność. Nie chodzi o kontrolę, chodzi o brak potrzeby kontroli, bo kiedy nie musisz nic mieć, możesz mieć wszystko, bo przestałeś wysyłać sygnał głodu, a głód jest odpychający. Pełnia przyciąga. Mężczyzna suwerenny nie stara się być atrakcyjny. On nie kalkuluje, jak wypaść. On po prostu trwa. W obecności, w oddechu, w decyzji. Nie tłumaczy się.
Nie uzasadnia swojej wartości. Jest świadomy, że nie każda kobieta go zrozumie i nie potrzebuje, by każda to zrobiła. Bo on nie żyje w świecie masowego uznania, on żyje w świecie jakości. Ten mężczyzna nie ucieka przed samotnością, on w niej dojrzewa, bo wie, że nie istnieje prawdziwe połączenie z kobietą bez głębokiego połączenia z samym sobą. I właśnie to sprawia, że kobieta czuje się przy nim bezpieczna, nie dlatego, że mówi to, co ona chce usłyszeć, ale dlatego, że ona czuje w nim grunt. Czuje, że nawet jeśli wybuchnie, obrazi się, odejdzie, on zostanie sobą. On nie zostanie rozerwany przez emocje. On nie będzie biegał za nią, by odzyskać złudzenie bliskości. On będzie nadal sobą, spokojnym, cichym, nieprzeniknionym. I właśnie to wywołuje w niej fascynację. Kiedy przestajesz grać w grę, kobieta zaczyna czuć, że chce w nią grać, ale już na twoich zasadach. Nie dlatego, że ją zmuszasz, ale dlatego, że przestałeś ją potrzebować, bo masz siebie. A to jest najrzadsza rzecz na rynku relacji. Mężczyzna, który ma siebie. Zadaj sobie teraz pytanie, kim byłbyś, gdybyś nie potrzebował, by kobieta cię chciała? Co by się w tobie zmieniło, gdybyś już był tym, którego ona szuka, zanim jeszcze otworzysz usta? Ten stan nie wymaga kolejnej randki, wymaga jednej decyzji. Wracam do siebie. Oto co stanie się, gdy to zrobisz. Zaczniesz być spokojny. Nie dlatego, że wszystko działa, ale dlatego, że już nie musisz, by działało. Zaczniesz mówić mniej, bo nie będziesz musiał nikogo przekonywać. Zaczniesz przyciągać ludzi, którzy czują twoją obecność, nie twoją potrzebę. Twoje relacje się odmienią. Kobiety, które wcześniej ignorowały, zaczną inwestować. Te, które cię testowały, przestaną. Te, które cię odrzucały, zaczną wracać, nie wiedząc dlaczego. Ale najważniejsze, już nie będziesz ich potrzebował, bo w końcu staniesz się wolny. Nie emocjonalnie obojętny, ale emocjonalnie suwerenny. To różnica. Obojętny mężczyzna unika bliskości, bo się boi. Suwerenny mężczyzna wybiera bliskość, ale nie kosztem siebie. Wie, że jego wartość nie leży w tym, jak bardzo się dopasuje, ale w tym, jak bardzo pozostanie sobą, nawet przy największym pożądaniu. To jest moment, w którym wszystko się zmienia. Bo nie chodzi już o to, co powiedzieć kobiecie. Chodzi o to, co twoja obecność mówi, zanim cokolwiek powiesz. I właśnie ta obecność, zintegrowana, spokojna, czysta, jest najpotężniejszym afrodyzjakiem. Kiedy ją masz, nie musisz nic więcej. Ona przychodzi z własnej woli, z fascynacji, z ciekawości, z pragnienia. I wtedy już nie jesteś tym, który czeka. Jesteś tym, którego się szuka. Tego właśnie chcieliśmy od początku. Nie bycia wybranym, ale bycia nierozszyfrowanym.
Nie chodziło o uwagę, chodziło o moc, nie o akceptację, ale o bycie lustrem, w którym kobieta widzi siebie inaczej. Tego się nie da udawać, to się staje z ciszy, z decyzji, z upadku i powstania, z wyboru. Już nigdy więcej nie oddam siebie, żeby zostać pokochanym, bo jestem miłością, której szukałem u innych. Wracasz do siebie i właśnie tam ona cię znajduje.